Sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom zimou. Hej, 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 sokoly.
Więc tak, od razu na wstępie muszę przeprosić, ale nie ogarnąłem map interaktywnych, więc musimy zrobić to po partyzancku. Po prostu zwykła mapa i nagrywamy. I teraz zbliżenie na północ Słowacji, na bardzo ciekawy region. W gruncie rzeczy tam się e, narodziła współczesna Słowacja. Cztery ważne miejsca. Żylina, Martin, Rużomberok i Liptowski Mikulasz. I tam przez następny tydzień będziemy się obracać. No więc ruszyliśmy w trasę, ale nie ujechaliśmy daleko. Jeszcze na Orawie, pierwszy punkt programu.
Moi drodzy, z tym oto pięknym tłem, zanim rozpakuję sprzęt, pozwólcie, że zaproszę Was do bardzo ciekawego miejsca.
Witajcie w Muzeum Ziemi Orawskiej, czyli po prostu w skansenie. No i teraz tak, skanseny w gruncie rzeczy to jest po prostu zbiór chatek, teoretycznie, ale zarówno Wiki, jak i ja mamy ogromne, że tak powiem, zboczenie na ich punkcie i jeśli tylko widzimy jakiś skansen, natychmiast musimy go zwiedzić. I tutaj kilka kwestii, oczywiście kwestia edukacyjna, jak żeby inaczej, ale również um, mają taką specyficzną magię, bym powiedział. Poza tym jest to coś, co bardzo trudno wytłumaczyć racjonalnie. Taki wehikuł czasu, miejsce spokoju, no nie wiem, jak to wytłumaczyć. W każdym razie przejdźmy się po kilku ciekawych miejscach. Skoro już wspomniałem temat edukacji, zacznijmy od szkoły. Powiedziałem od szkoły, ale wy na to powiecie, przecież to jest zwykła chata wiejska. No cóż, jak była mała wioska, to była mała szkoła. Co więcej, nie było podziału na klasy, mniej więcej dzieliło się dzieciaki na starsze i młodsze. Najpierw przychodziły młodsze, potem starsze. I nie tylko do szkoły, również do domu nauczyciela jednocześnie. Po prawej wejście do mieszkanka nauczycielskiego, natomiast my rzućmy sobie okiem na klasę i to by było na tyle. Dwa przykłady z życia wzięte, by sobie uzmysłowić, jak wyglądała wtedy sytuacja, ale nie ma się z czego podśmiewać. Z tej oto klasy wyszedł jeden z największych poetów słowackich, niejaki Hviezdoslav, i o nim też sobie wkrótce jeszcze kilka słów więcej powiemy. Natomiast tutaj już przed nami cud techniki. To jest miejsce, w którym maglowano odzież. Nie mam bladego pojęcia, jak to ma działać. Było to nam obok opisane, ale niestety mój zmysł inżynieryjny w żaden sposób mi nie pomógł, gdyż jest go po prostu brak. Tutaj chyba były przytroczone ym, dwa konie, które w jakiś sposób to obracały i to jakoś maglowało. Ech, moi drodzy, generalnie tak się właśnie czułem, próbując zrozumieć działanie tej maszynerii.
No ale dobra, koniec głupich żartów, pełna powaga. Jak widać ogromny budynek. Dom sołtysa. Więc wejdźmy i rozglądnijmy się, co ciekawego tam możemy znaleźć. Po pierwsze, podłoga trzeszczy odrobinkę, super, podłoga w związku z tym jest z drewna, na bogato. Tu część prywatna. Oczywiście w międzyczasie, gdy pan sołtys pracuje, panie z rodziny również powinny pracować, choćby na kołowrotku. Zwróćcie uwagę na ten piec, do niego wrócimy trochę później. No ale przejdźmy do części, że tak powiem, oficjalnej. Tutaj pan sołtys przyjmował kontrahentów ważnych, ale oczywiście są ważni i ważniejsi. Więc zwróćmy uwagę, osobno piękne miejsce z ławeczkami. Tutaj również um, mundur drogiego pana sołtysa i oczywiście najjaśniejszy pan spoglądający na wszystko. Franciszek Józef oczywiście musiał się pojawić. I znów jeszcze sobie rzućmy okiem na część e, prywatną. Tutaj macie, moi drodzy, ten sam piec, tylko z drugiej strony. Oczywiście ogrzewający odrobinkę części publicznej, ale to jest ciekawsze. To już było łóżko i na takim właśnie łóżko piecu spały z reguły osoby starsze lub dzieciaki. No i tak oto mieliśmy dom sołtysa, część publiczną, prywatną. Jedźmy dalej. Następna bogata chata, ale tutaj zamiast do środka wejdziemy sobie najpierw odrobinkę do podwórza. Skąd wiemy, że chłop bogaty? Bo ma swoją własną studnię, chociażby dlatego. Ale studnia to jedno. Wejdźmy sobie teraz przez te oto drzwierza do piwnicy. W takich oto piwnicach trzymano to, co dzisiaj byśmy trzymali w lodówce. Więc oczywiście jedzenie, ale również na przykład by tu składowano piwo. Przypominam, że tak zwany lager, po niemiecku lager to piwnica. Zresztą, przepraszam bardzo, a piwnica to od jakiego słowa pochodzi? No ale kwestię piwa na bok. Wejdźmy teraz do domu emigranta, pana, który był w Ameryce, wrócił i proszę bardzo, tutaj sobie komin zrobił z ołowiu, panie. I do tego jeszcze jakiś piec kafelkowy. No Ameryka pełną gębą. A do tego lubił pan jeszcze łowić rybki, jak widać. A skoro rybołówstwo, to jeszcze kilka innych bardzo ważnych zawodów. Oczywiście bez kowala. I tutaj mamy warsztat. Żadna wioska obejść się nie może. Dalej pędzenie bimbru i wypiek chleba.
Będąc w wielu z nich pasterzami, oczywiście przędzenie wełny i wszelkie możliwe ciuchy z wełną związane. No ale niektórzy poszli o krok dalej i nie tylko zajmowali się rzemiosłem chałupniczym, ale zaczęli tworzyć taki, powiedzmy, chałupniczy przemysł. I w tym momencie zobaczymy sobie taką małą przędzalnię. I tak oto kilka zaledwie przykładów, jak ludzie próbowali sobie zarobić na życie. No i oczywiście, jak to w życiu bywa, jednym powodziło się lepiej, niektórym gorzej. Osoba, która mieszkała w tym miejscu, zwróćcie uwagę, piękne słoneczko na drzwiach, no na pewno tak się czuli, ale niektórzy mieli troszkę gorzej. Tu przykład chaty miejscowego biedaka, odrobinę drewna w drewutni, zaraz obok na jedno lub dwa zwierzątka miejsce. Ten taki kanał to było na odchody. Natomiast dalej jeszcze odrobinka stajni na jakieś przyrządy, na odrobinę siana, a tutaj mieszkali. Zwróćcie uwagę na klepisko. Nie ma drewna na podłodze. Ale i tak biednych i bogatych łączyło jedno. Wygódka na zewnątrz. Tego mi akurat brakło w skansenie. Tutaj tylko hydrant.
Sama robi. I
No i na dobry koniec jeszcze przejdźmy się do kościoła.
i
Jest to prawdopodobnie najważniejszy obiekt w całym skansenie, gdyż większość chatek, no tak ma te swoje sto lat, nawet może i sto pięćdziesiąt, do dwustu czasami, ale ten kościół to jest piętnasty wiek, więc jest to wprawdzie drewniany, ale jak najbardziej kościół gotycki.
na morzu Krakowa toda esa carga, pero lleva muchos años viviendo en Estados Unidos. Entonces, claro, realmente está en medio.
Ale prawdziwa uczta dla oczu to dopiero w środku. Polichromie, rzeźbienia, głównie snycerka, więc tak naprawdę to jest kilkaset lat społeczności lokalnej dbającej o swoje centrum duchowe. I tutaj mały wtręt pozaskansenowy. Przy granicą z Polską znajduje się Tvrdošín, a tam następny kościółek, również z piętnastego wieku, przy czym to nie jest skansen, jak widzicie, jesteśmy po prostu w mieście. Co więcej, ten kościół znajduje się na cmentarzu, tak jak to przez setki lat bywało. I w związku z tym jest to kościół, który znajduje się na liście UNESCO. Ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest coś takiego jak na przykład Bazylika Mariacka w Krakowie, ale w gruncie rzeczy to jest taka Bazylika Mariacka po prostu na skalę Twardoszyna. Ale to jest rówieśnik. To jest również kościół, który ma sześćset lat. I tak właśnie do tego podchodzi UNESCO. Nieistotne jest, że jest to wielkie. Istotne jest to, że jest to kościół autentyczny, w miejscu autentycznym i do dzisiaj otoczony przez cmentarz, czyli również w otoczeniu takim, jakim, jakie miało przez setki lat. Ale wróćmy do skansenu. Jeszcze mały widoczek na okolicę i pozwólcie na mały komentarz.
No i tak mniej więcej godzinka z groszami później. Pora sobie na chwilę usiąść. Ale generalnie czysta przyjemność. Całkiem ładna pogoda. Do tego ptaszki ćwierkające, no bo w końcu prawie maj. No i oczywiście wszystkie te piękne, stare budyneczki naokoło. Nie wiem dlaczego, być może dlatego, że ja jeszcze pamiętam z Zawoi z lat końca lat osiemdziesiątych, początku dziewięćdziesiątych rzeczy, które tutaj już jako muzealne starocie ludziom pokazują. Być może dlatego, że ja to jeszcze pamiętam, jak byłem małym gówniarzem, biegałem po różnych miejscach wsi i tak mi jakoś została ta miłość do starych budynków drewnianych, do tych wszystkich izb, do tych małych różnych rzeczy, których używano jeszcze tak naprawdę trzydzieści lat temu. Być może to też tłumaczy, dlatego, dlaczego mam straszne zboczenie na muzykę disco z lat osiemdziesiątych. Ja po prostu robię wszystko, co jest z dzieciństwa mojego. Na pewnych jeszcze rzeczach myślę, że po drodze opowiem. Ale póki co jedziemy dalej.
A po drodze pięknie ośnieżone Tatry zachodnie. Ym, chyba zachodnie. Ym, chyba Tatry. No nic, na pewno ośnieżone. Nieważne. Ważne, że jedziemy do miasta, które się nazywa Rużomberok. Ta oto makietka pokazuje nam, jak kiedyś miał wy- wyglądać Rużomberok, a tak wygląda sobie dziś. I szczerze mówiąc, nie jest to najpiękniejsze miasto na Słowacji i nie o to chodzi. To jest odskocznia zimą na narty, a latem na łażenie po górach. Ale my tutaj w zupełnie innym celu przybyliśmy.
Wpadliśmy jeszcze w Rużomberku do Muzeum Liptowa, czyli regionalnego. No i najpiękniejsze w tym, że lubimy zwiedzać tego typu miejsca, jest to, że jesteśmy sami. Co więcej, obsługa musiała nam włączać światła. <laughs> Tutaj naprawdę nikogo nie ma. Tylko czasami przychodzą takie dziwadełka jak my. Ale dzięki temu jesteśmy sami i co więcej, w części etnograficznej jednej z naszych ulubionych.
No i tutaj takie małe postscriptum do skansenu. Zapominamy bardzo często o czynniku ludzkim, gdy zwiedzamy muzea i skanseny. A tutaj się okazuje, że to przecież faktycznie tam mieszkali ludzie, używali tych samych przedmiotów, które widzimy, ubierali się w te wszystkie rzeczy, które widzimy w muzeach. Więc przede wszystkim należy pamiętać o tym, że tam faktycznie najważniejszy jest ten czynnik ludzki. Co więcej, często się uważa, ale to przecież jakieś tam y, wsioki, chłopy i w ogóle. No ale to, że ktoś mieszka w bardzo prostych warunkach, nie oznacza, że nie jest pracowity, albo sprytny, inteligentny, albo że nie ma talentu artystycznego. Proszę bardzo, jakiś liczny Jezusek. A czasami brakuje talentu. Nieistotne, za każdym muzealnym obiektem stoi żywy człowiek. No ale dobra, bo tu się biskup już nudzi moimi wynurzeniami. Zmieńmy temat.
W przerwie między jednym zwiedzaniem a drugim trzeba oczywiście się posilić. I są miejsca lepsze i gorsze. Natomiast jednym z tych lepszych miejsc w Rużomberoku jest, uwaga, uwaga, Czerny Kamień. Z bardzo prostego powodu. Tutaj robią własne, porządne piwo. I Wiki na przykład, nowa rupta, postanowiła napić się India Pale Lager, czyli e, piwko, które smakuje jak cytruski.
Mhm. Mm. Uuu, tak.
Cieszymy się najwyraźniej.
Mocno, tak. Mm.
Wiki posmakowało. Ja tutaj już wcześniej byłem, chciałem Babę Jagę tak naprawdę spróbować, ale dzisiaj akurat nie ma.
Zimna i mocna.
I tutaj jak widać dobre klimaty. Więc teraz, moi drodzy, wybaczcie, ale czas na piwko.
Tak posileni, pozwólcie, że zabiorę Was w jeszcze jedno miejsce znajdujące się w górach pod Rużomberkiem.
Ładne widoczki za mną. Jesteśmy jednym, w jednym z moich ulubionych miejsc, jeśli chodzi o szeroko pojętą kulturę ludową na Słowacji. Oczywiście jeszcze nie poznałem większości z nich, ale już mówię, że to jest jedno z moich ulubionych. Jeśli chodzi o skanseny, no wszystko fajnie, tylko że to są muzea. Można wejść do samych domów yy, i zobaczyć mnóstwo ciekawych rzeczy, ale to wszystko ktoś poukładał, tak muzealnie bym powiedział. Natomiast Vlkolinec to jest żywy skansen, w sensie wygląda jak skansen, ale skansenem nie jest. Tutaj ludzie faktycznie mieszkają, tutaj ym, dalej toczy się normalne życie, przy czym toczy się w budynkach, które przynajmniej oficjalnie nie zmieniły się od kilkudziesięciu, może dwustu lat. Oczywiście podejrzewam, że tak do końca nie jest. Nie można do nich wchodzić, no bo to są po prostu budynki, gdzie ludzie mieszkają i chyba oczywiste, że nie chcą, by tam ktoś im cały czas stukał, pukał do drzwi. Natomiast e, zachowana jest przede wszystkim urbanistyka stara, no i oczywiście ten aspekt zewnętrzny, czyli dalej są budowane w ten sam sposób e, i e, podobno również starymi materiałami. W każdym razie e, UNESCO oficjalnie ich umieściło już chyba w roku dziewięćdziesiątym trzecim. Także wierzę im na słowo. E, generalnie do UNESCO mam podejście raczej pozytywne. Jeśli coś uznają za warte umieszczenia na, na liście, no to uważam, że tak właśnie jest. No i teraz przejdźmy się po samym Vlkolincu.
Ale zanim zagłębimy się w labirynt uliczek, pozwólcie, że jeszcze jeden widoczek, bo jest po prostu pięknie. Ta polana, ta zieleń, te góry naokoło i do tego jeszcze, jako że maj prawie, te piękne drzewka. Dobrze, koniec tego dobrego. Wejdźmy sobie do Vlkolinca.
I oczywiście to jest miejsce, w którym oficjalnie żyją normalni ludzie, ale ci normalni ludzie zdają sobie sprawę z tego, że tutaj przybywa wielu nienormalnych turystów. I dlatego czasami zobaczycie rzeczy, które tak naprawdę z tradycjami lokalnych mieszkańców nie mają nic wspólnego. No ale nic, lecimy dalej.
Z reguły kościoły znajdują się w środku, w samym centrum wioski. Tutaj akurat mamy kościółek poza wioską. Tak czy inaczej jest to centrum, powiedzmy, społeczności. Tutaj nie było tawerny na przykład. Ktoś chciał sobie poplotkować, musiał przychodzić tutaj. Więc centrum społeczne, można powiedzieć. I w związku z tym zaraz po, przy kościele już w czasach współczesnych zbudowano małą szkołę dla lokalnych dzieciaków. I tutaj taka ciekawa tablica. W tym momencie na ten temat właściwie nic, natomiast ta tablica nam wróci później któregoś dnia, gdy zaczniemy mówić o temacie czesko-słowackim. Ale to na później. Ruszamy zatem od kościoła do centrum wioski, by tak rzec. I obok nas zobaczycie odrobinkę wszystkiego. Piękne przykłady starej architektury drewnianej z tymi ślicznymi małymi daszkami nad oknami strychu. A tutaj już odrobinkę nowocześniej, dalej domek stary, ale samochód współczesny. A obok nas tadam. Czyli odrobinka wszystkiego jest i po staremu, ale jest też i po nowemu. W końcu, jak wioska żywa, no to żywa na sto procent.
A tutaj mały ukryty skarb, to czego brakowało mi w skansenie. Tam w tle wychodek, taki jak być powinien. A, i życie od razu staje się piękniejsze. Ale wróćmy do tematu.
I tutaj już jesteśmy praktycznie, powiedzmy, w centrum Vlkolinca. Tutaj podobno zresztą bardzo ważna yy, granica. Z lewej strony naszej jest Dolny Vlkolinec, a z naszej strony prawej Vlkolinec Górny. I tu, gdzie teraz stoję, podobno była granica. Więc zwróćcie uwagę, moi drodzy, zawsze muszą być jakieś podziały. Nawet w takim małym miejscu był Vlkolinec Górny i Dolny. I sobie wyobrażam, jak to się kłócili mieszkańcy jednego z drugim. O tak naprawdę cokolwiek.
Tutaj idąc sobie spokojnie po wioseczce, kilka słów na temat tego, jak tu się właściwie żyło. No bo w tym momencie przyjeżdżamy, jest pięknie, wszędzie mamy ym, słoneczko, piękne góry, ludzie zadowoleni na wakacjach. No tak to nie wyglądało przez setki lat. Tutaj wyglądała sprawa zupełnie inaczej. Życie było tak naprawdę bardzo ciężkie. No bo po pierwsze jesteśmy w górach. Jest początek maja, a tutaj gdzieś cały czas jeszcze zalega sobie śnieg. Więc wyobraźcie sobie, jak długo tutaj trwała zima. Dobre kilka miesięcy. No i to jest pierwszy problem. Drugi problem, no to sam fakt, że jesteśmy w górach. Góry potrafią być bardzo kapryśne pod kątem pogody, ale o czym też zapominamy, tutaj wszędzie przecież były lasy, a w lasach żyją niedźwiedzie, stąd tutaj tyle chociażby tych drewnianych współczesnych rzeźb. Więc nie tylko, że możecie pogoda w jakiś sposób dosłownie zranić lub zabić, ale również zwierzaki, które tutaj naokoło żyją. I to jest pierwsza rzecz. Druga oczywiście zwierzaki udomowione i z tego tutaj żyli tak naprawdę. Czyli żyli z pasterstwa. Owce, e, też krowy, ale pasterstwo owiec było najważniejsze. No i dlatego do dzisiaj przecież tutaj sery e, powinny być przede wszystkim owcze. Zresztą to samo na naszym Podhalu przecież. Tam warunki były bardzo podobne do życia, więc i bardzo podobne były, em, było menu, że tak się wyrażę. A do tego oczywiście trzeba jakoś sobie dorobić, więc jeśli pasterstwo nie wystarczyło, jeśli nie wystarczyło zbieractwo choćby mruna leśnego, no to sobie można było dorobić na przykład tym, że pójdzie się na wojaczkę oficjalną lub niekoniecznie. Więc tutaj również było e, zbójectwo. Zresztą o poważnym zbóju sobie już niedługo powiemy. Natomiast kartka z kalendarza tysiąc siedemset siedemdziesiąty pierwszy Rużomberok zakazał używania em, łąk, lasów i rzek, które oficjalnie były wspólne ludziom, którzy nie mieszkają w samym Rużomberoku. Na to Vlkolinec się wściekł i doszło do buntu. Bunt został e, zmiażdżony i wszyscy mężczyźni dorośli z Vlkolinca musieli przez dwadzieścia jeden dni bez przerwy e, odrabiać pańszczyznę dla lokalnej szlachty. A tutaj dla pewności w związku z tym funkcjonowała jednostka wojskowa. No i teraz chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, co się musiało dziać, skoro wszyscy lokalni mężczyźni pracowali gdzieś indziej, a tutaj były lokalne jednostki wojskowe. No to to, o czym zawsze się zapomina, gdy mówimy o wojnach. Gwałty.
W czasach już współczesnych nie brakowało tutaj już powiedzmy prób uwspółcześnienia, choćby szkoła, którą wcześniej widzieliśmy, ale nie brakowało również walk i bitew. Podobno na przykład w trakcie drugiej wojny światowej tak naprawdę to spalono jedną trzecią wioski. Trudno mi powiedzieć, którą część, która jest odbudowana, ale również w czasach, jak widać, najbardziej, jak najbardziej współczesnych, tutaj działo się więcej, niż by się nam wydawało po tym spokoju, który, który nas otacza w tym momencie.
No i w końcu musieliśmy opuścić nasz piękny Vlkolinec i ruszyliśmy dalej w nieznane. Ja wiem, że to wszystko trochę długo trwa. Ja wiem, że obiecałem bardzo ważną osobę, ale w drugiej części Kultury Ludowej z wszystkiego się wytłumaczę. Do zobaczenia.